Dzień dobry, witam wszystkich w drugiej części wymiany magazynków. Dzisiaj porobimy sobie wymianę magazynków, ale praktycznie poprzedni odcinek był odnośnie teorii. Zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Porobimy sobie parę drilli. Zapraszam do oglądania odcinka. Pierwszy drill będzie polegał na tym, że z niskiej bądź wysokiej pozycji gotowości na sygnał oddaję jeden strzał, wymieniam magazynek, muszę przeładować broń i strzelam drugi raz. Jak sami widzieliście, już się trochę rozgrzałem, wymieniałem jeden magazynek, zamek zostawał w tylnym położeniu. Robiłem szybko wymianę, tak zwaną awaryjną, tak, szybko pozbyłem się magazynku, podłączyłem drugi, przeładowywałem broń i strzelałem. Teraz zrobimy wariant troszeczkę bardziej rozbudowany, będą to trzy wymiany, oczywiście też robię to na czas, będzie strzał, wymiana magazynka, przeładowanie broni, strzał, wymiana magazynka, przeładowanie broni, strzał. Jest na to określony czas, to jest też jeden z drilli wykonywanych przez siły specjalne, nie będę tutaj mówił o czasie. Ja będę go robił sobie na spokojnie, bardziej skupiam się na wymianie magazynka, trenujemy wymianę magazynka i celne strzelanie, a nie szybkość. Także sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Podsumowując, widzieliście dzisiaj w praktyce, jak to u mnie wygląda. Awaryjna wymiana i taktyczna wymiana z odzyskiem. Mniej więcej tak to u mnie wygląda. To jest to wszystko to, co omawiałem w części pierwszej. Tam było tylko i wyłącznie, jak to wygląda praktycznie. Dzisiaj było teoretycznie. Macie już różnego rodzaju ćwiczenia. Te ćwiczenia, które ja dzisiaj wykonywałem, ja je wykonuję cały czas. Oczywiście mam jakieś czasy. Dzisiaj robiłem to na spokojnie, bez żadnej spinki. Przypominałem sobie, jak się wymienia magazynek i tak dalej. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję bardzo za oglądanie.
And your style too.